Cześć, witam Was na kanale i na dzisiejszym czytaniu dotyczącym przyszłości relacji z osobą z Twoich myśli, z Twojego serca. Jaka to relacja, to pokażą nam karty sytuacji. Dzisiaj nie będzie grup do wyboru, będzie jedno ogólne czytanie, także jeżeli karty sytuacji nie wskażą na przeszłość lub teraźniejszość między Tobą a Twoją osobą, to zerknij proszę do innych filmów na kanale, bo być może tam akurat będzie Twoja historia. Czytanie jest czytaniem bezterminowym, także będzie obowiązywało wtedy, kiedy na nie traficie. I jest to także czytanie ogólne, więc na pewno nie będzie rezonowało ze wszystkimi. No dobra, zacznijmy. Zobaczmy sobie historia jakiej relacji nam się tutaj dzisiaj pojawia, której przyszłość później będziemy sobie sprawdzać. Na razie zobaczmy, co działo się w przeszłości, co dzieje się aktualnie między Tobą a Twoją osobą. <clears throat> Co działo się w przeszłości, albo co dzieje się teraz między osobą, która ogląda ten film, a osobą z jej myśli, z jej serca. Mamy wyścig, unikanie. Dobra, najpierw sobie wyciągnę kartę, a potem zobaczę, co tutaj się dzieje. Okej. No dobra. No dobra, okej. Mamy tutaj takie karty jak wyścig, unikanie, uciekanie. Mamy też kartę roller coastera, czyli no takie wzloty i upadki, bardzo dużo skrajności. Jest tutaj bezwarunkowa miłość, takie szczere uczucie. Mamy historie także sądowe, które się tutaj toczą. I mamy tutaj taką energię poczucia bycia niewystarczającym. Zawsze ta karta właśnie tych śmieci, tak? No bo to jest karta generalnie, która właśnie mówi o jakichś odpadkach, śmieciach, coś w tym stylu. To jest taka karta, która no, daje mi znać o tym, że ktoś tutaj ma niskie poczucie własnej wartości, czuje się niewarty lub niewarta danej relacji. W tle mamy zejście się, połączenie dusz, taką unię duchową. Okej. Dobra, od razu powiem, nie mam tutaj karty relacji trójkowych, natomiast czuję, że może to być relacja, która jest związana, ta historia może dotyczyć relacji trójkowej. I jeżeli to jest relacja trójkowa, to tutaj najprawdopodobniej już się jakieś sprawy sądowe toczą albo się będą toczyły, w sensie już jest plan, żeby coś tutaj sądownie rozwiązać, żeby doprowadzić do jakiegoś zamknięcia, bo najprawdopodobniej ktoś zamykał się na uczucia, mógł uciekać, mogło to kosztować Was dużo, dużo wzlotów, upadków, takich właśnie emocjonalnych przeżyć, które oczywiście no, nie były proste, które nie były łatwe.
W międzyczasie czuję, że wtedy pojawił się ktoś, kto właśnie Wam pokazał to, jak Wy chcecie być traktowani w relacji. Ktoś, kto pokazał Wam to, czym tak naprawdę jest miłość i jakich uczuć potrzebujecie, jakim językiem miłości operujecie, jaki lubicie Wy język miłości otrzymywać od drugiej osoby. Także tutaj mógł być ktoś, kto pokazał Wam właśnie taką szczerą, bezwarunkową miłość, takie uczucie, którego nie doznaliście w relacji tej partnerskiej, z której teraz wychodzicie. Najprawdopodobniej tutaj właśnie no, albo wy, albo osoba, od której wy się odcinacie aktualnie, ona może mieć, albo wy, tak? Możecie tutaj mieć problem właśnie z tym takim niskim poczuciem własnej wartości. Gdzieś to mogło być zaniedbane, mogła być tutaj taka energia właśnie tego takiego braku pewności siebie. W tle ta karta zejścia mówi mi o tym, że no jest to relacja, która jest prowadzona. Tutaj ten taki boski czas, divine timing, ma ogromne znaczenie i po prostu no, ta relacja tak czy inaczej miała się pojawić w waszym życiu, miała wywołać pewnego rodzaju wpływ na was i doprowadzić właśnie do tego, że być może właśnie przez relację tą taką bezwarunkową, z bezwarunkową miłością mieliście tutaj doprowadzić do tego rozejścia się z tą osobą, tak? Być może ta osoba właśnie po to się pojawiła, żeby pokazać wam, że można być kochanym w relacji, albo jak ta miłość w relacji wygląda. Dać wam taką namiastkę być może nawet, bo jest to prawdopodobne, że wy tak naprawdę nie byliście w jakiejś takiej bliskiej relacji, tak? Część z was mogła być, ale część osób mogła nie być w jakimś takim bliskim kontakcie z waszą osobą, ale mimo to, to co otrzymaliście już było jakimś takim sygnałem, takim impulsem, który zmusił was do weryfikacji tej relacji, w której jesteście i zakończeniu jej, tak? Więc tutaj ta relacja na pewno nieprzypadkowo się pojawiła. Jeżeli nie ma tutaj relacji trójkowej, to jeszcze widzę jedną historię, w której faktycznie jesteście wy, najprawdopodobniej single, i jest wasza osoba, która też najprawdopodobniej nie spotyka się z nikim. Tak. I wtedy po prostu, chyba że wasza osoba po prostu jest singlem, a wy faktycznie wychodzicie z jakiegoś tutaj, z jakiejś relacji. Bo no są tutaj jakieś sprawy w tle, takie sądowe, chyba że po prostu macie, nie jesteście w relacji, wasza osoba też nie jest w relacji, ale na przykład macie dziecko z poprzedniej relacji. Może być wtedy tutaj taka historia, czyli na przykład już te sprawy się podomykały, tak, te sądowe sprawy i teraz i wy, i wasza osoba jesteście, że tak powiem, no statusu wolnego, tak, ale wasza osoba ma tutaj jakieś takie unikowe zachowania i to doprowadza właśnie do tej takiej skrajności, bo wy czujecie, że to jest ktoś, kogo bylibyście w stanie tą taką bezwarunkową miłością obdarzyć, ale po prostu ktoś nie czuje się, ktoś ma do przepracowania właśnie tutaj to takie poczucie, niskie poczucie własnej wartości. Jednak nadal z tą kartą w tle, która nam się pojawia, o tej unii duchowej, o tym takim połączeniu duchowym, o tym zejściu się, nadal jest to relacja, która Wy się mieliście spotkać, mieliście na siebie wywołać taki wpływ jakiś, który zmusi do refleksji, który doprowadzi do przepracowania pewnego rodzaju lęków, blokad, tak? Więc tutaj tego typu historie mi się pokazują. Jeżeli żadna z nich z Wami nie rezonuje, to proszę, tak jak już wspominałam, obejrzyjcie może film o podobnej tematyce, który już jest na kanale, bo na pewno są takie. Dobra, to skoro już wiemy, co się działo, co ewentualnie teraz się zadziewa, zobaczmy sobie w takim razie karty tarota, które pokażą, co się będzie działo w przyszłości w tej relacji. Czyli jaka jest przyszłość relacji, o której tutaj była mowa. Co się wydarzy w przyszłości w relacji, o której tutaj jest mowa w tym czytaniu. Co się wydarzy w przyszłości? Co się wydarzy w przyszłości? Mamy kartę śmierci i odrodzenia. No tutaj będzie faktycznie zamykanie jakiegoś takiego rozdziału, być może tej przeszłości, która w jakiś sposób wpływa też na te relacje, ale też czuję bardzo mocno zmiana przekonań, być może właśnie uwolnienie się z tego niskiego poczucia własnej wartości. Coś tutaj będzie się zamykało, żeby mogło się otworzyć coś nowego. Ale to może dotyczyć zarówno relacji, czyli właśnie tego statusu, że tak powiem, czyli na przykład ktoś faktycznie dokona właśnie odejścia od partnera obecnego i dojdzie do tego odejścia właśnie, po to, żeby otworzyć się na nowy rozdział, ale to może też dotyczyć właśnie kwestii takich związanych z umysłem, tak? Czyli właśnie to takie przetransformowanie wizji, spojrzenia, perspektywy na życie, na relacje, na siebie. Także tutaj będzie na pewno taka energia właśnie zmiany, odcięcia tego, co nie służy i otwarcia się na coś zupełnie nowego. Zobaczmy sobie, mamy kartę maga. No właśnie, ktoś stanie w swojej sile, będzie świadomy swoich umiejętności, swoich możliwości, swojego potencjału, nie będzie już dłużej blokować tego, nie będzie marnotrawić swojego potencjału. Tutaj jest energia zwrócenia się do siebie, dużo motyli, tak? Czyli właśnie ta transformacja. Ta transformacja się zadzieje. Jeżeli tutaj to Was dotyczyło, tak, czyli na przykład to poczucie własnej wartości, jeżeli to czuliście, że to dotyczy Was, to faktycznie będziecie zwiększać to poczucie własnej wartości, pewności siebie, tej takiej swojej mocy. Będziecie bardzo tutaj zwracać na to uwagę. Lub po prostu Wasza osoba, tak? Albo, tak jak mówię, dokańczać stary rozdział, czyli na przykład odejść od poprzedniego partnera i otworzyć się na nowe życie, które będzie kreowane tak, jak Wy sobie tego życzycie. Tak, tutaj jest tego typu historia. To będzie już na Waszych zasadach. Nie będziecie się zgadzać na byle jakość, nie będziecie się zgadzać na coś, co nie działało. Wiecie, że to nie będzie działać, nieważne z kim będziecie. Są pewne takie rzeczy, na które się już nie zgodzicie w relacji. Więc to jest też takie ustalenie priorytetów i takie naprawdę świadome kreowanie swojego życia. Jeżeli coś będzie Was ograniczało, jeżeli będziecie tutaj czuli, że Wasza energia po prostu jest stłamszona, to będziecie się próbowali z tego wyrwać, po to właśnie, żeby dać jej przestrzeń do tego, żeby mogła płynąć.
Tutaj też czuję duże zwrócenie uwagi na to, kim się otaczacie, w jakim środowisku przebywacie, jakich informacji słuchacie, tak? Czyli właśnie zauważycie to, że tak naprawdę wszystko, co otacza Was, ma na Was wpływ. I mając tę świadomość, będziecie chcieli odciąć się od tego, co ma ten wpływ negatywny na Was. Więc tutaj jest tego typu historia. No dobrze, zobaczmy sobie jeszcze, jaka jest przyszłość relacji. Także tutaj jest dużo samoświadomości, dużo kreowania życia. Mamy tutaj pazia buław, nowe inicjatywy, takie pełne pasji, pełne kreatywności. Tak, coś takiego pobudzającego. Zacznijcie zwracać uwagę na to, co Wam daje poczucie szczęścia w życiu i się rozglądać za takimi możliwościami i okazjami do tego, żeby właśnie czuć się spełnionym. Wy albo ta osoba, o której tutaj mówię, która zakańcza coś, tak? Czyli to może równie dobrze dotyczyć właśnie tej osoby, o którą tutaj pytamy. Natomiast ktoś tutaj na pewno będzie właśnie zwracał się ku temu, co da takie poczucie spełnienia, satysfakcji, szczęścia. Tak, jeżeli ten ogień był przygaszony, taki życiowy ogień, płomień, tak? Ta energia życiowa była stłamszona, przygaszona, to to się właśnie teraz będzie zmieniało. Bo ktoś dostrzeże swój potencjał i po prostu będzie szukać okazji i możliwości do tego, żeby właśnie się realizować, żeby tworzyć nowe, żeby wychodzić z inicjatywą, żeby czuć tę radość i optymizm w życiu. Co tutaj jeszcze w przyszłości tej relacji? Póki co, wiecie, te informacje wskazują bardzo mocno na działanie po prostu jednego z Was, czyli albo Was, albo osobę, o którą pytamy, natomiast to wszystko przyczynia się też do Waszej relacji, tak? Czyli tutaj dobrze, że tak to się odbywa, że najpierw ktoś coś przepracowuje we własnym zakresie, po to, żeby później, jeżeli już dojdzie do tej unii, a dojdzie, bo było to w tle pokazane, że gdzieś ta unia i to takie spotkanie wasze jest pisane odgórnie, to ta osoba będzie gotowa na to. Tak, więc tutaj póki co, tak jak mówię, są wiadomości, które są skupione stricte na tej osobie, która ma coś do przepracowania. Zapewne w mniejszym lub większym stopniu dotyczy to obojga, tak? Czyli na przykład i po waszej stronie, i po stronie waszej osoby coś tam jest do przepracowania, tak? Więc działacie teraz tak naprawdę oboje sami ze sobą w kierunku tego, żeby właśnie mogło dojść do tej unii i żeby ta unia faktycznie mogła przynieść taki rezultat, który no, będzie, myślę, satysfakcjonujący dla was obojga. Ósemka mieczy. Tutaj jest wychodzenie z jakichś takich ograniczeń właśnie umysłu, czyli jeżeli coś mi nie służy, to ja po prostu to zamykam. Przepracowuję blokady. To jest też energia dostrzegania pewnego rodzaju właśnie blokad takich umysłowych, mentalnych. Dostrzeżenie tego, że umysł tak naprawdę kształtuje rzeczywistość. I tutaj będzie duże skupienie na tym, żeby skoro umysł kształtuje rzeczywistość i to, co pomyślę, może się zrealizować w rzeczywistości, to znaczy, że dobrze, żeby właśnie tutaj Przepracować ewentualne blokady, przepracować ewentualne lęki i te ograniczenia, które stopują przed rozwojem. Tego typu historia tutaj się pokazuje. Zobaczmy, co jeszcze? Jaka jest przyszłość relacji? Trójka buław. No właśnie, to jest taki moment, w którym zapewne wy i wasza osoba poczujecie, że jesteście właśnie w takim miejscu przejścia, gdzie zamykacie coś za sobą, otwieracie się na coś nowego, jest to dla was satysfakcjonujące, widzicie w tym potencjał i chcecie w to inwestować, chcecie jakby iść dalej w kierunku stabilizacji, w kierunku radości, w kierunku pasji życiowej. Tutaj ku temu się będziecie zwracać. Także tutaj jest bardzo dużo właśnie takiej energii samorozwoju, tej takiej samoświadomości. Tak jakby wibracje wasze, waszej osoby miały się podnieść, jakbyście faktycznie mieli tutaj wejść na taką wyższą częstotliwość w życiu. Odciąć się od tego, co nie służy i pójść w kierunku tego, co daje wam właśnie to poczucie spełnienia. Jeszcze jedną kartę poproszę. Co tutaj w przyszłości tej relacji? Paź Pentakli, jeszcze coś mi tu chciało wyjść. No właśnie, Paź Pentakli i głupiec. Mamy tutaj taką energię, słuchajcie, inwestowania w to, co będziecie widzieli, że ma szansę się rozwijać. Inwestowania w to, co będziecie widzieli, że ma szansę wzrastać, w co jakby będzie ten potencjał, tak? I tutaj już nie ma takiej energii, że ja chcę inwestować w coś, co jest krótkoterminowe, w coś, co jest krótkotrwałe, w coś, co ma mnie zadowolić dosłownie na chwilę i potem zniknąć z mojego życia i już nigdy więcej jakby się nie pojawić w życiu. Tutaj jest dużo świadomości tego, że jak ja już w coś inwestuję, to chcę, żeby to było w moim życiu, żeby to było według mnie cenne, żeby to było coś ważnego, coś istotnego, ale też żeby to było właśnie jakieś takie warte tej inwestycji, warte mojego czasu, warte mojej uwagi. Tutaj jest dużo też takiego oglądania się na to, co przychodzi, zwracania uwagi dosłownie na szczegóły, na detale, bo nie będziecie ani wy, ani wasza osoba zainteresowani już czymś takim połowicznym. Tutaj jest chęć postawienia na coś, co faktycznie będzie miało szansę wzrastać i doprowadzi was właśnie do waszego nowego początku. Do zupełnie nowego początku. Do tworzenia życia w taki sposób, w jaki chcecie, żeby ono wyglądało. Takie naprawdę tworzenie życia, własnego życia na zupełnie nowych zasadach. Bardzo, bardzo dobrze to wygląda. Także tutaj jest, no przyszłość relacji wygląda tak, że każdy po prostu się zajmie sobą, swoimi blokadami, swoimi jakimiś takimi rzeczami do przejścia, natomiast to wszystko naprawdę doprowadza do tego nowego początku. Więc pracując indywidualnie tak naprawdę zbliżacie się do siebie, mimo że tego być może nie widać, bo jest prawdopodobne, że nie macie kontaktu ze sobą, tak? Więc nawet nie jesteście świadomi tego, na jakim etapie jest wasza osoba, ale ona tutaj pracuje nad sobą, tak? Ma zamiar właśnie wyjść z tych blokad i ograniczeń i stworzyć takie życie, o jakim marzy, z jakiego będzie zadowolona.
Dobrze, zobaczmy sobie w takim razie, jakie tutaj energie blokad nam się pojawiają po Waszej stronie i po stronie Waszej osoby. To może się zamieniać, także bierzcie, jak to z Wami rezonuje, ale chciałabym, żebyśmy tutaj zobaczyli, jakie blokady są do przejścia. Jaka blokada tutaj jest? Ok, tutaj mamy taką energię nieuzdrowienia. Nieuzdrowienie. Brak jakiegoś takiego... Ja mam takie poczucie, że to jest związane bardzo mocno z tym, że jeżeli wy albo wasza osoba jesteście w środku nieuzdrowieni, to to też wpływa właśnie na to, co jest na zewnątrz, tak? Czyli ciężko jest przyciągnąć coś takiego do swojego życia wysokoenergetycznego i takiego, co będzie dla was satysfakcjonujące, jeżeli właśnie nie zacznie się tej pracy od wewnątrz. Więc tutaj tego typu energia mi się pokazuje. Tak jakby właśnie blokadą jest to, że ktoś sam się jeszcze nie uzdrowił, tak? Więc tutaj to jest taka blokada generalnie wasza albo waszej osoby. Zobaczmy sobie jeszcze, co nam się tutaj pokaże. Jaka jeszcze blokada jest tutaj w tej relacji? Nad czym warto popracować, żeby ta relacja w przyszłości mogła się rozwijać? <clears throat> Mamy strach przed odrzuceniem, czyli właśnie ten strach taki, być może właśnie przyznania się do uczuć, tak? Przyznania się do tego, co się czuje względem drugiej osoby właśnie ze strachu przed tym, że zostanie się odrzuconym, że ktoś nie zaakceptuje tych uczuć, więc tutaj też dobrze by było to przepracować. I poczucie bycia ofiarą, też coś takiego, czyli na przykład takie mówienie, że najgorsze rzeczy to tylko mnie się przydarzają, tak? Że inni nie mają tak trudnej sytuacji. Więc to tutaj też warto by było przepracować. To oczywiście, tak jak mówię, nie musi wskazywać na to, że wszystko jest po waszej stronie, czy wszystko jest po stronie waszej osoby. Dobrze by było się temu przyjrzeć, tak? Tym trzem aspektom. I dzięki temu być może zyskacie jakiś taki obraz właśnie odnośnie tego, co jest do przepracowania, żebyście wy i wasza osoba mogli się w przyszłości spotkać właśnie, tak? Tutaj w takim fizycznym świecie. Zobaczmy sobie jeszcze, jaka jest wiadomość od waszej osoby. Co wasza osoba chce wam przekazać na ten moment? Tutaj jeszcze z tą kartą takiego właśnie braku zdrowia, tak? Gdzieś takiego nieuzdrowienia, czuję, że ktoś może swoje zdrowie zaniedbywać. Więc tutaj też dobrze by było właśnie zadbać o siebie, o to spełnienie siebie, tak? I zadbanie o swoje zdrowie psychiczne, fizyczne, generalnie, tak? Na wielu różnych poziomach. Nie bagatelizować czegoś. To jest też bardzo ważne, tutaj czuję.
Czyli najpierw pokochać siebie, a potem dopiero być właśnie też gotowym na to, żeby otworzyć się na drugą osobę. No dobra, zobaczmy sobie, coś nam tu wyskoczyło. Będę przy tobie, kiedy będziesz już gotowa, gotowy. Także no właśnie, wasza osoba też już tutaj pracuje i czuje, że no robi ten progres i też czeka na waszą gotowość. Także tutaj jest ta chęć na pewno ku pojednaniu się. Co jeszcze? Co wasza osoba chce wam przekazać? Jaka jest wiadomość od waszej osoby? Moja samotność mnie dobija, kiedy nie jesteś obok. Więc tutaj jest na pewno jakaś tęsknota, być może właśnie nie ma między wami kontaktu. Chciałbym, chciałabym dać temu kolejną szansę. Okej. No dobrze, słuchajcie, tutaj jeszcze mam na spodzie wiadomość, brakuje mi odwagi, by do ciebie wrócić. Także dla części z was to również może być istotna informacja. Dajcie znać, jak to z wami zarezonowało. Będzie mi bardzo miło, jeśli zostawicie lajka, komentarz, subskrypcję i do zobaczenia następnym razem.